Dzień dobry, witajcie. E-dziewiarka w podróży. E-dziewiarka wiadomo, włóczka, druty.
Nie zacznę tego tutaj, bo zostało mi tylko niecałe pięć dni mi tu zostało, ale kiedyś z tego coś wydziergam i w tej mojej jeszcze, e, w tych moich zapasach włóczkowych i też.
Kangur w kapturze. To on, główny sprawca tego odcinka programu, filmiku naszego.
Pobyt w Kolonii we Florencji jest, to są dwa punkty w roku obowiązkowe. Także ja pierwszy raz tutaj na takich targach byłam na początku e-dziewiarki.
Witajcie! Stróże koło Grybowa, a w tych stróżach Sądecki Bartnik, kraina miodu. Znaleźć tu można restaurację z przepysznym jedzeniem, noclegi w bardzo przyjemnych pokojach, wcale nie wygórowanej cenie i klimat. Klimat pszczół. Te pszczoły tutaj zimą oczywiście tylko ścieżki dydaktyczne, ale z pszczołami to nawet są obrazki w pokojach, więc bardzo interesujące miejsce. Za mną jest zagroda gospodarska, gdzie są kozy, bardzo ciekawskie stworzenia, gdzie jest kuratorium, czyli piękny kurnik, koniki, zwie-, zwierząt dużo, ludzie bardzo sympatyczni. Kto jest w okolicy, zachęcam każdego do zajrzenia tutaj. Można kupić pyszne miody i wszystkie produkty pochodzące od miodu, również miody pitne. Ja dziergam wszędzie, oczywiście no nie w tym momencie, ale mam na sobie wydziergany komin, czapka, sukienka, sukienki noszę również w podróżach i jest to bardzo wdzięczna dzianina. A jeżeli jest zimowa sukienka, to ciepło da na bank. Czyli stróże są położone trzysta dziesięć metrów nad poziom morza. Nie ma tu wysokich gór, ale zapewniam Was, że wędrując po okolicy można się porządnie zmęczyć. A po wędrówce cudowny obiadek w właśnie u Bartnika. Polecam każdemu, kto kocha poznawać nieznane i podróżować. Zachęcam do bycia z e-dziewiarką, subskrypcji naszego kanału i po prostu bycia z nami. Pozdrawiam, pa!